Siemanko mordeczki, tutaj wasz ulubiony Wielki Eł. Dzisiaj ze mną moja maniurka. Nowe przygody przed wami, ale zanim do tego przejdziemy, to mam dla was pewne ważne ogłoszenie, gdyż ruszyliśmy z nowymi kanałami po angielsku, hiszpańsku, jak i portugalsku. Linki do nich są w opisie pod filmem, więc wpadnijcie, zasubskrybujcie je i pokażcie swoim ziomeczkom z zagranicy. A teraz przejdźmy do nowego odcinka. Uuu, świeci się jak mój wyrok w aktach. Ja. A. Tfu, kurwa, latę na mleku jakimś sojowym. No byś była moim czwartym paskiem na dresie.
Tak? Mm. To dobrze.
No, piwko na spół byśmy wypili. By się działo, szacun na dzielni taki. Wszystkie chłopaki by mi zazdrościli, że tak. O, siema mordeczko, masz może komóreczkę? To panie, trzymaj pan, masz. No mówisz, nie masz, a teraz co? Mój dezodorant gdzieś, wszystkie psy się na mnie z, za mną zlatywały dzisiaj. Ostatni raz, bo jak nie, to z nią cię nawet zdradzę, jak będziesz nie te. A będę się patrzył na kogo chcę, a nie ty. Proszę pana, pupę panu widać. Gitara, robota jest, coś komuś komuś zajebać trzeba dzisiaj. Panie, kiedyś jak jednemu strzała jebałem, to łeb w Chicago, a dupę pod Glasgow znaleźli. Się ma tego ciosa, panie. E! Jakiego chuja trąbisz? Co tu, porządek zrobić? O ten się wpierdolił, to zaraz mogę mu zajebać. O ten się wpierdolił? Zaraz mu mówię, ostatnia gościowi zajebał, to tyle z niego zostało. No, o, pajek podjeżdża, zaraz skopa mu zajebę, to co się tu faflunisz, co? Siema mordo, siema. Jestem Tomasz Wpierdol, wyjebać się, czy się sam przewrócisz.
Skąd?
Powiem ci, a, a widzisz te gwiazdy? Przy tobie to chuj.
Ty, jak to samolot.
A wysoko jest. To najważniejsze. Tfu, pierdolę wodę, dawaj mi wino.
Od pana byś kwiatki dla mnie kupił, a nie nic mi nie dajesz. O, widzisz? Chłop, normalny dżentelmen, dziękuję.
O, tobie aż za bardzo. O, kwiaty dla ciebie?
No, widzisz?
Chyba wiązankę bym kupił. Królowo moja, aż mi się słabo zrobiło na twój widok. Serce dla ciebie na dresy bym wyprał. No to byśmy pasowali do siebie, byśmy zostali moim czwartym paskiem. No dobry, a pan ile najwięcej promili miał? Kiedykolwiek. Ja to jak dmuchnąłem, to panie czerwona lampka się w Chinach zapaliła.
To ja pójdę do takiego księcia.
Princes, princes. Kurwa, do teatru chodzą. Tfu, kurwa, do teatru.
Na ustawkę by...
Wolałbym do pierdla pójść wyrok ocilić niż do teatru. Tfu, kurwa. Kwiatki bierze od obcy. Jeszcze raz tak zrobisz, to puszczę się na twoich oczach z inną, zobaczysz. I wtedy... A dawaj te kwiaty, proszę, dla pani. Proszę bardzo.
Widzi pan, jaki cham zdradza mnie.
A będę... Je, i mamy remis, my świadka szukamy na nasz ślub. Może pan by został. Mordeczko, może zostałbyś naszym świadkiem na ślubie?
Kurwa, kiedy?
No kiedy? No w sobotę.
A kiedy możesz?
W sobotę robimy. Świadkiem na naszym weselu. O, panie, to na...
Łódką płacimy.
To nie, pięć koła minimum. O, no to zaraz zajumie z jakiegoś poloneza i będą koła.
Poważnie?
No?
No jak?
A jak, mordo? Kopert nie trzeba dawać, tylko wystarczy o Karynie.
Voucher na solarium, te tipsiki jakieś, nie?
Dobra, na razie lecę do roboty, ale ja się tu kręcę, więc mnie
No.
No to...
spotkamy.
Co tak, chłopak? Jakoś bardziej luzu więcej, pobujać się trochę, a nie o tako.
No można się pobujać. Czasami można trafić na mocniejszego.
Co? <laughs> Jaki mocny? Musisz pierwszy być z dyni, walić mu i tyle. Ja ostatnio o chłopie, jak jednego... Mo, mo, mordo! A, o, państwo rodzice to może podpowiedzą coś, bo zastanawiamy się, jakie imię dla naszego dzieciaka.
No może Seba być.
Brianek?
Rumianek? Janek. Janek? Może być i Janek, może być i Rumianek.
Jak mój dziadek, Jan trzeci Sobieski. Lub... Jakiego Janko znasz?
Ja cię nie zdradzam!
Brian.
Wie? Seba?
Seba.
Chyba robisz.
Mordo, tu musisz mieć szacun na dzielnie do mnie, to ostatnio policja podeszła, to sami mi dokumenty zaczęli okazywać ze strachu.
A tobie dokumenty?
No mordo, no pewnie, że tak. Kolejny mówi mi, że ja niestabilny emocjonalnie jestem. To mu stabilnie zajebałem z dyni, się skończyło te jego pierdolenie.
No tak, no.
Siemano mordeczko, słuchaj, bo kumpla do picia szukamy, co ty na to? Jakiś casting robimy na kumpla do picia.
No, może chętny.
O, panie, widzę, że pan coś pije. Idealnie się składa, bo my robimy casting na kumpla do picia.
Ale ja piję akurat...
A to panie, to nieważne co później będziemy, tak samo aby...
My wiemy, że tam prąd jest.
To dawaj, idziemy pić, ho!
Dawaj, dawaj, dawaj. Że pójdziesz znowu jakiś zrobisz lasce dziecko, co? Ja nie będę kolejnych Brianów wychowywać.
Będę chciał, to będę robił, przynajmniej będę... A nie, a co, przynajmniej ona jest przynajmniej e, sztywniejsza niż ten nekrofil od ciebie. Ty... O. Tu nie pada.
You have a hat.
Hi. Dawaj, tutaj na tym pałacu.
Ale tak, żeby te wszystkie lafirydy z bloku zazdrościły, dawaj. I co, będzie coś?
Pa, jakie eleganckie.
Elegancko.
Elo, elo mordy, obyśmy się więcej nie zobaczyli, nie? <laughs> I to mi się podoba, taka koszulka elegancka.
Proszę bardzo.
Czcigodny obywatelu, czy mógłbyś uradować mnie faktem odpowiedzi na aktualnie wskazany czas, gdyż w aktualnie prowadzonej strefie czasowej, gdyż niestety no ja nie mam takiej wiedzy i temat nowego stanu i posiadania nie posiadam, która może być godzina.
Gdzieś od jedenastej do szesnastej.
A teraz jest ten czas. Dobrze, dziękuję bardzo. To mi bardzo pomógł pan. Dziękuję. Do, do widzenia. Oby więcej takich szanownych ludzi. Dziękuję bardzo. W wojsku to mnie się bali, bo jak granaty na mój widok się same odbezpieczały, rozumiesz? No i pamiętaj, Tomasz pierdol, wyjeba ci, czy się sam przewrócisz. I koniec tematu. Także dziewczyny, niestety to jeszcze jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść, ale jak wam się podobało, to tak łapka w górę, komentarz, która tam scena najbardziej się spodobała, subskrypcja i w ogóle.
Subskrypcja.
Pozdrawiamy kogoś, czy nie, czy coś?
Tak, moją rodzinkę serdecznie. Nie wiem, gdzie jest kamera, ale dobra.
Też nie wiem, gdzie jest w tym momencie. To pozdrawiamy wszystkich, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak. Tak.
Pamiętajcie o nowych kanałach, linki w opisie. Oglądajcie przygody Karyny i Wielkiego Eł.
Super, dzięki.
No, dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Także tyle. O Jezus Maria, zaszczyt nas spotkał, także wy też dajcie znać, które scena wam się najbardziej spodobała. Do zobaczenia następnym razem, hej! Czarna burza, mroczny krąg.